Kryminalne zagadki Podlasia.
Dzisiaj kryminalne zagadki Podlasia przenoszą się na Sejneńszczyznę, dokładnie miejscowość Wiłkokuk. To taka mała wieś w pobliżu jeziora Zelwa. Dokładnie 19 czerwca 2000 roku sześciu mężczyzn udało się nad brzeg jeziora Zelwa, gdzie rozpalili ognisko i pili wspólnie alkohol. Mężczyźni dobrze znali się. Pogoda była dobra, rozpoczynało się lato. Nic nie wskazywało, że niedługo miejsce zabawy zmieni się też w miejsce zbrodni. Kiedy mężczyźni już byli pod wpływem alkoholu, doszło do sprzeczki. O co poszło w tej sprzeczce?
Pomiędzy mężczyznami wywiązała się kłótnia. Pięciu z nich zwróciło się przeciwko Stanisławowi, któremu zarzucano to, że ukradł, schował czy przetrzymywał w jakiś sposób nóż należący do Witolda, nieformalnego szefa tej grupy mężczyzn. To właśnie to było zarzewiem konfliktu, który doprowadził do tragicznych, jak się okazało, wydarzeń. Mówimy też o sytuacji, w której mężczyźni byli już pod wpływem alkoholu, więc można przypuszczać, że dużo nie było trzeba, aby od słów doszło szybko do czynów i tak też się stało. Pięciu mężczyzn przeciwko jednemu, no nie miał żadnych szans tak naprawdę na ratunek, na ucieczkę. Mógł liczyć jedynie na dobrą ich wolę. Mężczyźni rzucili się na niego, zaczęli go okładać pięściami, nogami. Witold w międzyczasie udał się do swojego samochodu, z którego przyniósł kajdanki i tymi kajdankami unieruchomił Stanisława, przymocował go do drzewa i wtedy mężczyźni kontynuowali swój proceder. Można by to nazwać torturami, ponieważ to bicie swojej ofiary trwało w zasadzie długimi godzinami. W międzyczasie mężczyźni znęcali się nad nim, przypalali go papierosami. Straszna to sprawa, no tym bardziej, że to był, jak już wiemy, jeden z kolegów, tak naprawdę, z którymi na co dzień się znali, spędzali razem czas. Przypuszczam też, że było wiele momentów, w których mogliby tego zaprzestać. Przypomnijmy, że chodziło, a przynajmniej tak oficjalnie wiemy, że chodziło o nóż, o schowanie noża. Czy to jest powód, aby tak katować? No bo tego nie można nazwać inaczej. No myślę, że nie. Niemniej mężczyźni wciąż z tym trwali.
Ostatecznie jeden z mężczyzn złapał za nóż i zadał dwa śmiertelne ciosy w okolice serca Stanisławowi. Co się działo dalej?
Kiedy mężczyźni zorientowali się, że ich kolega nie żyje, wykazali się jakoś mimo wszystko przytomnością umysłu. Chyba Witold jako szef tej grupy, przypuszczam, że wydawał polecenia, bo mężczyźni przystąpili do zacierania śladów. Najpierw rozebrali Stanisława, a jego ubranie spalili w tym ognisku, przy którym wcześniej jeszcze biesiadowali, bawili się. Potem, no i tu właśnie dochodzimy do drastycznych momentów, bo rozczłonkowali ciało, odcięli Stanisławowi głowę i nogi. Miało to służyć temu, aby później po ukryciu tych szczątków była dużo większa trudność w identyfikacji zwłok, gdyby kiedyś się okazało, że zostaną one znalezione. Następnie samochodem przewieźli te właśnie fragmenty ciała na położone kilka kilometrów od miejsca zabójstwa żwirowni. Tam zakopano tułów, jeszcze w innym miejscu z kolei mężczyźni zakopali głowę Stanisława.
I odjechali po to, aby następnego dnia wrócić na to miejsce, w którym doszło do zabójstwa, tam gdzie palili to ognisko. Powycinali krzaki rosnące tam w okolicy, no bo przy tylu godzinach bicia człowieka na miejscu pozostały jakieś ślady biologiczne, krew, więc te krzaki powycinali, spalili. No i można by powiedzieć, że w tym momencie chyba uznali, że zatarli ślady dostatecznie, że nic im nie grozi, ale tak się nie stało.
W mojej głowie kołacze się taka myśl, jak można tak bardzo być brutalnym, jak można zabić człowieka za to, że miał przywłaszczyć czyjś nóż. To jest po prostu coś niespotykanego, coś, co się nie mieści w głowie. Nie mogę sobie tego wyobrazić.
Później, po latach w trakcie procesu sędzia mówił w ten sposób, że ten nóż mógł być tylko pretekstem, że tak naprawdę wtedy nad tym jeziorem doszło do jakiegoś konfliktu, jakiegoś zatargu, być może mężczyźni omawiali jakieś czyny przestępcze, które razem popełniali i tak naprawdę ten nóż był tylko pretekstem. Nie wiemy, co się stało, ale można przypuszczać, że tak jak mówisz, że ten powód byłby zbyt absurdalny do tego, aby dopuścić do takiej zbrodni. Przyznam szczerze, że mi osobiście nie wydaje się to prawdopodobne i skłaniałbym się właśnie ku temu, że stało za tym coś więcej.
Dodajmy, że Stanisław osierocił dwoje dzieci, które samotnie wychowywał. Jego rodzina zgłosiła zaginięcie mężczyzny i dzięki zeznaniom przypadkowej osoby, turysty, który odpoczywał w tamtym czasie nad jeziorem Zelwa, policja szybko ustaliła czterech uczestników tej libacji. Piąty, Witold, pozostawał nieuchwytny, mimo szeroko prowadzonych poszukiwań. Co się stało z tymi mężczyznami, którzy zostali zatrzymani?
Momentalnie zostały postawione im zarzuty. Wszyscy oni przyjęli taką linię obrony, aby zwalać winę na Witolda. To on miał ich inspirować do działania, najpierw do pobicia, a później do zabicia Stanisława. Mężczyźni argumentowali swoją podległość tym, że obawiali się, że podzielą los Stanisława, co by świadczyło o tym, że Witold chyba miał jakąś pozycję znaczącą w ich gronie. Był, jak wcześniej wspomniałem, nie wiem, kimś w rodzaju formalnego czy nieformalnego herszta, szefa ich grupy. W każdym razie na pewno mężczyźni wykazywali jakiś strach, skoro czterech mężczyzn przeciwko jednemu, pomimo że właśnie mieli tą przewagę liczebną, jednak w jakiś sposób ulegli jego presji, jego wpływowi i robili to, co chciał.
Dodajmy, że w 2001 roku sąd skazał dwóch mężczyzn na 6 i 7 lat więzienia. Odpowiadali oni za pozbawienie wolności Stanisława. Dwóch kolejnych otrzymało wyroki po 25 lat więzienia. Ci mieli być najbardziej aktywni feralnego dnia. Jednak przypomnijmy, że Witolda, tego, którego oni wskazywali jako człowieka, który miał nimi dyrygować, ostatecznie policjanci nie zatrzymali. Aż do 2003 roku, kiedy wpadli na jego ślad.
Policja wpadła w tamtym czasie właśnie na trop Witolda, z tym, że nie w Polsce, a we Francji, dokąd miał właśnie z Polski zbiec. I co jest najbardziej ciekawe w tym wszystkim, że on w tamtym czasie w tej Francji przebywał w więzieniu. Spotkałem się właśnie też z takimi danymi, które wskazywały, że on w tym więzieniu siedział za zabójstwo czy jakiś wypadek ze skutkiem śmiertelnym. W każdym razie chodziło o kolejne ludzkie życie. Francuski wymiar sprawiedliwości nie zezwolił na procedurę deportacyjną. Argumentował to tym, że Witold powinien odbyć we Francji karę, która została mu tam zasądzona. I tak się faktycznie stało, a do ekstradycji doszło ostatecznie kilkanaście lat później, bo w 2021 roku.
No i właśnie wtedy niemal od razu mężczyźnie zostały przedstawione zarzuty w związku ze zdarzeniami z 2000 roku i śmiercią Stanisława.
Jakie były kolejne wyroki? Bo wiemy już, że wyrok z pierwszej instancji został podważony, ale po kolei.
Po przedstawieniu zarzutów sąd uznał całość zgromadzonego materiału dowodowego jako wskazującą na bezsprzeczną winę Witolda i skazał go na 25 lat więzienia, z tym, że prokuratura uznała, że ta kara nie będzie adekwatna do tego, co się stało i zaskutkowało to tym, że w 2022 roku sąd apelacyjny w Białymstoku skazał Witolda na dożywotnie pozbawienie wolności, a uzasadniał to brakiem perspektyw na resocjalizację. Sąd uznał, że nie jest możliwe, aby ten konkretny mężczyzna rokował jakkolwiek na to, aby mógł powrócić do społeczeństwa i nie stanowić dla niego zagrożenia, tym bardziej, że w tej sprawie były też przeprowadzane badania psychiatryczne i o ile wskazywały, że mężczyzna był poczytalny w momencie popełniania tych czynów, o tyle prawdopodobieństwo powtarzania jego tych brutalnych zachowań jest na tyle duże, że najlepszym rozwiązaniem będzie na zawsze odciąć go od społeczeństwa.
To jest nieprawdopodobne i wstrząsające, że pomimo tylu lat, minęło 22 lata od zbrodni, bo mówimy o ostatecznym wyroku z 2022 roku, wciąż badania psychiatryczne wskazywały na to, że ten człowiek jest w stanie popełnić kolejne zbrodnie. Czy to jest w jakikolwiek sposób wytłumaczalne?
Myślę, że tak, że nauka zna odpowiedzi na takie pytania. W każdym razie chodzi o jakiś chyba taki dogłębny i całkowity poziom demoralizacji wewnętrznej człowieka, która pozwala biegłym stwierdzić, że ten człowiek nie rokuje na to, aby normalnie funkcjonować w społeczeństwie. Warto, myślę, żeby w tej sprawie jeszcze wrócić do punktu wyjścia, że rzecz się stała w bardzo, bardzo małej miejscowości. Ja sprawdzałem sobie to na mapie, to jest w zasadzie kilka czy góra kilkanaście domów gdzieś porozrzuconych między lasami a jeziorami, można by powiedzieć. Pamiętajmy o tym, że nie wszyscy mężczyźni otrzymali tak duże wyroki. Niektórzy otrzymali te wyroki dosłownie kilkuletnie. Spotkałem się też z taką informacją, że właśnie mieszkańcy tych Wiłkokuk i okolicy ze strachem rozglądali się wokół siebie w tamtym czasie, kiedy mężczyźni opuszczali więzienie.
Czy wyobrażasz sobie sytuację, w której mieszkasz w tak małej miejscowości, wiesz, co się stało, wiesz, że obok ciebie mieszkają sąsiedzi, których sąd skazał prawomocnym wyrokiem za to, co zrobili Stanisławowi, jak egzystować w tak małej społeczności?
Wcale się nie dziwię temu strachowi, który ludzie odczuwali. Ja przypuszczam, że zachowywałem się podobnie, bo jakkolwiek logicznie można by sobie tam różne rzeczy tłumaczyć, to jednak pozostaje taki zwykły ludzki strach o to, co się stanie. Jednak świadomość tego, że ci mężczyźni dokonali strasznego czynu albo uczestniczyli właśnie w dokonywaniu tej zbrodni, w ogóle nie dziwię się, że mieszkańcy w ten sposób zareagowali.
Podkreślmy na koniec dwie podstawowe kwestie. Według tych oficjalnych informacji przekazywanych przez sprawców miało pójść o zabranie noża jednemu z mężczyzn. To jest tak banalny powód, żeby innego człowieka zaatakować, że jest to kompletnie niewytłumaczalne. A po drugie, w każdym momencie, kiedy oni przystępowali do kolejnych ciosów, przecież mogli to przerwać. To nie musiało się tak skończyć.
Tym bardziej, że dokonywanie tej całej zbrodni trwało wiele godzin. To było bardzo rozciągnięte w czasie i to jeszcze bardziej podkreśla to, o czym mówisz, że była możliwość powiedzenia stop, ale żaden z tych mężczyzn tego nie chciał. Bali się jeden drugiego, bali się, co się stanie, nie wiem, czy odpowiedzialności za to, co już dokonali. Trudno to rozstrzygać, w każdym razie nie odstąpili od katowania człowieka, a ostatecznie nie odstąpili od jego zabicia.
Kryminalne zagadki Podlasia.